Historia kościoła w tysiąc pięćset dwudziestym dziewiątym roku, tysiąc pięćset trzydziestym siódmym roku, tysiąc pięćset siedemdziesiąty szósty rok, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty czwarty, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty ósmy, tysiąc sześćset pierwszy, tysiąc sześćset dwunasty, tysiąc sześćset dwadzieścia dwa, tysiąc sześćset czterdzieści, tysiąc sześćset czterdzieści osiem.
Auch polnisch, aber nicht nur aus Auschwitz. Aber, das aber, äh, wenn man das so spricht, äh, polnische Kirche, und dann kommen die Leute und sagen, polnische Leute haben die Kirche erbaut. Und dann denke ich und sage, letztens, ich habe geputzt in der Kirche und kam ein Mann und äh, die kommen aus Polen und die waren aber Touristen hier. Und der hat erzählt, das wäre polnische Kirche.
Już był król, król Danii, dziadek króla Polski, Augusta drugiego Sasa.
Und sie hat das so verstanden, dass der haben die Polen das erbaut. Dann habe ich gesagt, naja, da ist ein bisschen verkehrt.
Tutaj tysiąc sześćset pięćdziesiąty ósmy, szesnastego maja.
Ich sage, tut mir leid, muss ich Sie aber enttäuschen. So.
On dał zgodę na tę budowę tego kościoła. Tutaj jest miasto. Wojna, tysiąc siedemset trzynasty rok. Arcybiskupem wtedy był Klemens August, wnuk króla Sobieskiego. tysiąc siedemset siedemnasty, osiemnasty. Tutaj mamy kościół, jak wyglądał. tysiąc siedemset sześćdziesiąty szósty. Tutaj jest tysiąc osiemset czwarty.
Und weil es auch soziales Zentrum der
Tutaj jest kardynał, ostatni kardynał, y, opat Zamku Świętego Michała.
So, das ist nicht nur äh, Messe und, äh, aber da ist auch Treffpunkt.
Tutaj był cały dwór francuski.
Und viele Sachen, die, was man besprechen muss oder soll oder wie auch immer, da kommt eine Kerl, welche äh, fährt die Pakete nach Polen, der relativ günstiges Geld als D H L, ja, er ist etwas günstiger und so, und kann man dann was verschicken oder so.
Tutaj jest tysiąc osiemset siedemdziesiąty pierwszy. To już się zaczęło, to już w tym roku zmarł Hermann Cohen. Tutaj Kościół Świętego Józefa, jak się zmieniał. Tutaj Hamburg połączył się pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku.
Ne? Ja, ja, jahrelang, zwanzig Jahre, fünfundzwanzig Jahre haben sie äh, polnische Zeitung hier hier verkauft.
Uroczystości prowadził rówieśnik świętego Maksymiliana Kolbe, czyli Rudolf Hess.
Da ist eine Frau, die hat nur polnische Bücher und polnische Zeitung verkauft.
Tutaj jest
Das ist seit Corona.
po zniszczeniu Hamburga.
Seit Corona ist sie nicht mehr da. Bis Corona jeden Sonntag.
Pięć razy bombardowano ten kościół, nie chciano go odbudować, bo to jest bardzo ważny kościół dla całej historii Kościoła katolickiego.
Das sind und das ist ja die Leute Hauptweg. Alles in polnischer und, äh, und ist
Został odbudowany i w tysiąc, dwa tysiące trzynastym roku już zaczął się nowy kościół, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym.
Ich meine, ich war ja viele Jahre auch Künstler, Kontakte hatte, weil ich auch ganz viel Bewusstsein habe.
Proszę.
Ne?
Nein,
Das ist ja der Vorhang noch war und da haben sie auch
Kościół Świętego Józefa, Hamburg.
Hilfslieferungen organisiert und, äh,
sicher, äh, äh,
Jezu ufam Tobie.